Jesteśmy w Elden Ring. Włączam pada. Mm. Halo? Padzie? Bulbi, właśnie, dziękuję, dziękuję za subskrypcję, za, za Primika. Miałem powiedzieć. Esetuo, dobry wieczór. <laughs> Ojejku, teraz aż, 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 aż się zaczerwienię zaraz. Miałem powiedzieć, że w ciągu tygodnia, nie wiem, czy to jest kwestia czy YouTube'a, czy, czy, czy TikToka, ale dostałem sześć followów, więc zajebiście. W tym jedna osoba ma nick dwa jeden trzy siedem cztery dwa zero, więc to jest, to jest piękne. A Bulbi, który właśnie dał suba, to jest mój ziomeczek z pracy. Dobry wieczór. Coś miałem teges. Czy mi pad działa? Działa, dobra. Wchodzimy na Jastrzębia. I tak, kontynuujemy dzisiaj dalej. Znowu, po raz kolejny. Bow run, czyli napieprzamy samym łukiem. Tylko i wyłącznie. E, skończyłem w tym miejscu, może? E, I tak, zanim przejdziemy dalej do tego, co się będzie tutaj działo. E, w zeszłym tygodniu zrobiliśmy bardzo dużo, tak naprawdę, z tym, że e, tak właśnie gadałem ze Saturosem, który e, też jest moim kolegą z pracy, ale też ogląda moje streamy. Ehm, mówi, że ej mordo, tak w sumie dobrze ci poszło w tym tygodniu, to chyba w przyszłym tygodniu skończysz grę. Ja wątpię, <laughs> szczerze mówiąc, bo przeszliśmy dużo. Co tu? Ała, muszę, muszę ściszyć ten... <laughs> Dziękuję. E, dziękuję, dziękuję za ten, za, za, za gifta. Mógłbyś sam sobie kupić, a nie gifta dawać. Ale no, e, że skończę w tym tygodniu, ale raczej nie skończę, bo tak naprawdę przeszedłem, jestem gdzieś tak w połowie gry, tylko że w tym łatwiejszy, tej łatwiejszej połowie. E, więc tak naprawdę dopiero teraz Morgott jeszcze prawdopodobnie jako tako padnie, ale zresztą mogą być problemy. E, przejdźmy sobie na chwilkę tutaj, mm, bo oprócz bossów oczywiście ja chcę jeszcze parę innych rzeczy dzisiaj zrobić, żeby to troszeczkę dopełnić. <clears throat> Ale właśnie. Um, niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą, że ja jestem jebanym finansistą, pracuję w księgowości, <laughs> więc coś takiego jak Excel to jest, <laughs> to jest dla mnie podstawa. Więc zrobiłem sobie e, symulację. E, symulację tego, czy opłaca się robić wiarę, czy, czy opłaca się iść w wiarę tylko po to, żeby bufować sobie broń na piętnaście procent. Bo mamy darmowy buff za na siedem przecinek pięćdziesiąt procent e, w, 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 w sztylecie akurat, albo możemy mieć piętnaście procent, jeśli pójdę w wiarę. I tu jest mój aktualny level i powiedzmy dwadzieścia leveli później i dwadzieścia leveli później. To są wszystkie łuki, jakich używam. Teraz są oba na plus dziewięć, później będą na plus dziesięć. Jest dany buff, jest z buffami damage i wszystko policzone pięknie, ładnie. Kto... Znaczy wątpię, że komukolwiek chce się więcej słuchać o pierdolonym Excelu. Ja to w ogóle nie jest Excel, tylko to jest Open Office, ale to jest taki pseudo-darmowy Excel dla biedaków. E, Unga Bunga to jest build, w którym się nie idzie pod wiarę, tylko pod...
Dziękuję Setuło za suba, Boże, najwięcej subów na świecie, jeszcze nigdy trzech nie miałem. <laughs> e, jeśli, jeśli pójdziemy w zręczność i siłę, e, no to ten build wygrywa osiem razy na dziesięć. E, jedyny moment, kiedy e, build pod wiarę jest lepszy, jest tutaj i jest chyba tutaj, tak? Nie, sorry, sorry, sorry. Jak jest na czerwono na, na, na górze, na dole. W każdym razie build na siłę i zręczność wygrywa osiem na dziesięć razy, więc pójdziemy w siłę i zręczność, nie będę się bawić w wiarę jednak, mm, więc to odpada. E, dobrze, to, to już mamy z głowy. Za dużo Excela dzisiaj już tak, więc... Znaczy ja to zrobiłem sobie już chyba na weekend zeszły. Zeszły weekend, jak tylko skończyłem streama, to sobie stwierdziłem, ok, policzę, zobaczę, jak to wyjdzie i czy warto. Nie warto, nie warto iść w, w wiarę. Dalej. E, tak sobie edytowałem te wszystkie filmy i tak dalej i doszedłem do wniosku, że moja butelka bardzo mało leczy. Dlatego ja sobie znowu oznaczyłem wszystkie nasionka i, i, i wszystkie łezki, więc chcę troszeczkę obskoczyć te wszystkie miejsca, mm, ulepszyć sobie picie, bo mój Estus naprawdę bardzo mało leczy. Odpuść sobie, spokojnie, już wyłączyłem. Już, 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 już wyłączyłem, wracamy do Excela dopiero w poniedziałek w pracy. <clears throat> Więc co ja będę miał cały czas otwarte i będę za tym latać, ale mm, zbliżamy się do stolicy. Znaczy jestem w stolicy w zasadzie już teraz. E, I tak jak mówiłem, chciałbym zrobić zakończenie mm, gównojada, gównożercy, łajnożercy, czy jakkolwiek mu tam na imię, Dung Eater. E, I żeby to zrobić, potrzebne jest pięć e, klątw, więc będziemy ich powoli szukać. Trzy są w stolicy, jedna jest w Volcano, Volcano Manor i dwie są w Elphaelu. Potrzebujemy tylko pięć z sześciu, e, więc to możemy olać na razie. E, może przelecimy sobie potem przy Leyndell, chyba może jutro, ale ogólnie tak tylko mówię, że, że będziemy po to latać. Kolejna sprawa to jest to, że ja bardzo małej ilości różnych strzał. Siema byku, siemanko Saturos. Bardzo mało ilość, bardzo małą ilość różnych strzał używam. Używam tak naprawdę tylko zwykłych i z poisonem. Może zaczniemy to powoli zmieniać, dlatego znalazłem sobie, że Golden Arrow, który bije Holy, prawdopodobnie nie będzie to jakaś super strzała, ale może jakieś bossy się przyda, bo każdy boss ma tam swoją osobną odporność. Więc po to skoczymy, to się po prostu można je kupować u tego kolesia, więc go zajebiemy po prostu. A strzały lodowe można tylko craftować, ale skoczymy do P D, który sprzedaje ten, ten, ten cookbook, który pozwala nam to craftować. I strzały na sen, które będą z kolei bardzo potrzebne. Tu już nie mam wątpliwości, one się raczej na dziewięćdziesiąt pięć procent przydadzą, Um, ponieważ e, ktokolwiek pamięta, jak grałem S L jeden, jak się, jak się walczyło z Goldskin Duo, to było za trudne, trzeba było usypiać ich. Tak więc, e, teraz możemy przejść do gry. <laughs> Tutaj. E, od razu? Czy, czy nie od razu? Myślę, czy od razu iść tam na Morgotta. No i mamy piwny piątek. Tak jak mówiłem, ja znowu nie mam piwa, ale to jest piwny piątek. To, jest, to chodzi o samą nazwę, chodzi o symbol. Ja nie mam piwa, mam znowu bourbon z tonikiem i Saturos się mnie pytał jeszcze przed streamem: Mordo, czy będziemy jakiś alkohol pić? Ja powiedziałem tak, jak najbardziej. No to ja też kupuję browara, e, więc no. <clears throat> Już tu byłem, prawda? E, idziemy od razu Morgotta zabić, czy, czy później? Możemy spróbować raz Morgotta, a potem polatam po te... E, a czy raz? Zabijemy go po prostu. Kiedy dodatek do Eldena? Nie wiadomo. Nie wiadomo. Ja tam jeszcze nie poszedłem. Mam nadzieję, że zapowiedzą ten na Game Awards, bo taka jest plotka. Chce mi się tego typa bić? Czarny nóż? Ja nie pamiętam, jak się gra tym buildem. Będzie każdy mój atak dodżować? Hello? Uff. Chyba dostanę raka, jak będę to bić, ale dobra. Nie powinienem był pić drinka przed streamem. O! Kurde, ja mam debuffa z Baldachimu? Czemu? A nie, mam debuffa od niego. Okej. Ja pierdolę. Największym problemem tego buildu są przeciwnicy mali i zwinni. Naprawdę. Tak samo jak było w zeszłym tygodniu z tymi pieprzonymi koleżkami od Fii. Mógłbym dać się mu zabić po prostu. I zrespić się w tym miejscu, ale nie. To mi honor nie pozwala. I nic z niego nie dropi nawet. Po co to było komu? Ah. Błogosławieństwo złotego drzewa. To jest chyba najlepszy heal over time w grze. A tylko że on wymaga w chuj wiary. Tak? trzydzieści osiem. Silniejsze pobłogosławienie. E, powinienem... Aha, usiadłem. Eee, dobra, jak się tym grało? Łyczek na odwagę. Czekaj. Morgotta będziemy bić, tak, dobra.
Avium Go Play, siemanko. Siemanko. Wiedziałem, że ten... Na YouTubie też dałeś mi followa, więc dziękuję. Uuu. Dobrze. Za którym razem Morgott padnie? Gdzie dałem fajkę? O, jestem ślepy.
Graceless, tarnished. What is thy business with these thrones? Ah, Godrick the Golden. The twin prodigies, Miquella and Malenia.
Jak będzie ten swój miecz, tą swoją la laskomiecz, mieczolaskę wyciągać, zauważcie, że jest inna animacja niż była kiedyś.
Gerald Radahn. Fighter Rykard. Lunar Princess Ranni.
Bo kiedyś, jak on ją wyciągał, to ona jeszcze płonęła. W sensie przed którymś tam patchem jeden zero cztery, jeden zero trzy.
Willful traitors, all.
Gdzie piwo? Jak gdzie piwo? Tu jest piwo. To nie jest piwo. To jest bourbon.
Thy kind are all of a
A teraz, teraz ten mieczolaska, tam laskomiecz nie płonie. O, to. To się kamienie zejdą z tego? Czy kości? Cokolwiek to jest?
pillagers, emboldened by the flame of ambition.
I jest po prostu takiego koloru. Wcześniej jeszcze płonęło.
Have it writ upon thy meager grave. Felled by King Morgott, last of all kings.
Dobra. Na początek wypadałoby mu cokolwiek zrobić. Zapomniałem, jak się z nim walczy całkowicie. Czy ja mogę mu tak na chama odbiec? Chciałbym mu raka nabić, znaczy hifa. Myślałem, że to trafi, jeśli mam być szczery. O, podczas tego mu hifa. A on ma już hifa, Boże! Okej. Zmiana fazy. I teraz by mi się przydały na przykład strzały krwawiące.
The thrones, stained by my curse, such shame I cannot bear. Thy party
U, za szybko zarolnąłem, ale... O Boże, ściana. Okej. Ja się, ja się muszę rozgrzać. To, że on padł za pierwszym razem, to był całkowity fart. Ale właśnie, bo jeszcze chciałem jedną rzecz zrobić. Konkretnie chciałem zrobić mały respekt, ale bardzo mały. Mm, ponieważ teraz jak zabiłem Morgotta... Or... Czy ja chcę w ogóle? Nie. Nie, bo chciałem powiedzieć, że chciałbym pójść troszeczkę bardziej w wytrzymałość i trochę mniej w siłę i zręczność. Ale nie. Olać to, olać to. Dobrze, teraz muszę podejść do góry. Więc no, teraz, teraz sobie skoczymy po, po soczki, ulepszenie soczków. Nieprzeniknione ciernie odrzucają wszystkich, nikt nie może wkroczyć do złotego drzewa. Teraz Melinka będzie. Melinka, moja waifu. Czy ja muszę sam z nią pogadać, czy ona przyjdzie? Przyjdzie. Ale i tak przeskipujemy, chuj z nią. Anime gra to musi być waifu.
Only when we calm it altar, so I'd like you to and.
Wypierdalaj z domu Bożego. Na mapie pojawił się czerwony znak. Cudownie. To nie jest anime gra. Ja się będę zawsze kłócić, że Soulsy to nie jest anime gra. I, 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 i chuj. Dobra, poczekaj, mamy jedenaście wytrzymałości. Sprawa jest taka, że niedługo pójdę do lodowych, lodowej krainy, że tak powiem, czyli zaraz, jeszcze dzisiaj tak naprawdę. I tam będzie do zdobycia maska Okiny, która daje plus trzy do zręczności, więc żeby ją założyć, będę musiał ściągnąć moją, moją maskę aktualną, mój hełm, który daje mi w tym momencie plus dwa do wytrzymałości. Więc zacznijmy troszeczkę iść w wytrzymałość, żeby mieć więcej tej staminy. O, ja zjem jeszcze parę dusz. Ranni superior. Ranni nie jest superior waifu. Czemu ludzie simpują dla, dla Ranni? Ona jest maszyną. Jest lalką. Znaczy w sumie tak samo było w Bloodborne, nie? Że ludzie simpowali do lalki z... No. Z snu łowcy, tak? Sen łowcy, tak się nazywało? Za dużo. Four Hands of Joy. I mean, gdybyś miał cztery diki, no to może <laughs> by cię to interesowało. Dobra, jeszcze jeden punkt zręczność, cyk. I status dwadzieścia jeden wytrzymałości, czyli jak ściągnę maskę, będę miał dziewiętnaście. Pójdziemy jeszcze jeden punkt wytrzymałości, jak ten następny expy będę miał. Jeden długi. A to przepraszam. To, to ja się nie wtrącam. Eee, A właśnie, tak. Pamiętam, że nawet jak tu byliśmy w zeszłym tygodniu, to ja mówiłem, że w tym miejscu jest nasionko do zdobycia i nie poszedłem po nie w końcu. Kurde, mam trzy monitory, a to jest wciąż za mało. <laughs> W zasadzie... Gdzie ja mogę? Dobra, kij. Niech będzie. I tak, tu gdzieś po lewej jest nasionko. Znaczy i ilość butelek jedenaście to jest już dużo, ale najważniejsze będą dla mnie w tym momencie łezki, żeby mocniejsze heale mieć. Bo w tym momencie jak się leczę, to często jest tak, że mam ciągle ten talizman, nie? Ten rytualnego miecza, który daje mi dodatkowy damage w momencie, kiedy mam pełny H P. A ja czasem dostanę po ryju, e, wypiję i zostanie mi gdzieś tam tyle, tak malutko do doleczenia się. No i, i, i tego buffa nie mam, nie? I chciałbym jednak go mieć. Dobra, dziewica się wkurwiła. Jestem w kombacie? Nie. Dobra, tamten soczek wypiłem. A czy soczek? Um, tamto coś, że niby gdzieś tu? Okej, um, chyba tu z, a, hmm. Czy tu z góry zeskoczę i się nie zabiję? Mam wątpliwości, ale, może, ale możemy spróbować. A przy okazji, dobrze. Um, bo nawet jeśli się zabiję i nie zeskoczę tędy, no chyba będzie ciężko przeżyć. O, w tę stronę jest jeden z kupców. E, o, o, od któryś ze strzał, nie pamiętam których. Więc od razu sobie go zabijemy. Trochę po chamsku. I zgarnę te strzały od niego. Tak mi się wydaje, że w tą stronę. Tak jest. I tak, on ma dwadzieścia strzał świętej Triny, które mi się przydadzą, bo one usypiają, ale to, to jest to, czego ja szukam.
Have a safe.
Więc no, pan już swoją powinność spełnił, czas go odjebać. Czekaj, nie, zapomniałem. Osiołka trzeba zajebać.
Enough of that.
Osiołka.
Pity this.
Bo on, tak, na niego wsiądzie oczywiście.
Descend into savagery.
Halo. Mm. Deal. Eee, przełączymy się na ten łuk, on ma więcej damage'u troszeczkę. Trochę mnie boli to, że tak teraz się przerzuciłem w większości na czarny łuk.
Fresh meat.
E, Mojżesz adoptowany. Dzień dobry, dziękuję za follow. Dziękuję bardzo.
Off to my highwayman.
Twój, twój nick brzmi jak nick mojego jednego ze znajomych. Znaczy, bo masz Mojżesz w nicku po prostu. Dobrze. Dalej. Tu miałem iść po soczek, ale tędy nie zejdę. O, czy stąd zejdę na dół? Tu jest też wysoko, bo to jest przecież ta sama górna część mostu. Ale zobaczymy. Może jakieś, nie wiem, bo, boczne zejście będzie stąd? Śmiem wątpić. Um, szczerze nie wygląda na to. Nie bez powodu to miejsce jest tak wysoko, bo żeby się w nie dostać, trzeba mieć klucz do akademii. No chuj. Pójdziemy naokoło. Po prawej jest chyba. Too late. A czy too late zobaczyłem. Stąd zejść mogę na pewno. Z małym... Um, No nie. E, trzeba trafić. Dość dużo osób twierdzi, że, że mnie zna, a ja nikogo. No widzisz. Znaczy ja, ja tylko, ja tylko nick, nick, nick kojarzę. W sensie mój, mój znajomy ma nick Sandały Mojżesza, czy jakoś tak. Kurwa, znowu nie trafiłem. Pod innym kątem muszę to zrobić. To samo było ty- w zeszłym tygodniu, że ja pod złym kątem skakałem e, i była lipa. A kij z tymi runami. Chyba zahaczyłem znowu o... O, pięknie, tak to miało wyglądać, dobrze. Szczerze mówiąc, chyba szybciej byłoby, jakbym poszedł naokoło, niż próbował tutaj skakać trzy razy. No ale jak tu będę następnym razem, to będę pamiętać, że muszę bliżej tego drzewka, które tam na górze jest, skakać. Na tej mapce pokazuje mi gdzieś w tym miejscu właśnie L. Bo podświetlanie wiadomości się nie opłaca. Bo, bo ten, bo i tak zobaczę, bo jest mały ruch na czacie. O, że niby co? Poczekaj, gdzie on mi pokazuje to? <gasps> Nie, kurwa mać. No i po co ja tutaj przyszedłem? Teraz zobaczyłem dopiero opis <laughs> tego miejsca. Znaczy tego, tego nasionka. Ona jest na górze, tylko że ona jest troszeczkę dalej, tam gdzie jest ta inwazja. Doświadczony gracz, można powiedzieć. Mam kilkaset godzin w tej grze i, i, i może około tysiąca w, w resztę Soulsów. Reklama się zaczęła. Instalować adblocki, wszyscy. Chybać reklamy, nie popieram. Tutaj, dobra. Dobra, i po tej stronie mamy dwa kościoły do odwiedzenia. Po pierwsze, jeden tu, nawet nie mam odkrytego nic, bo ja tutaj w ogóle nie przyszedłem do tej postaci. Drugi jest też gdzieś blisko, ale nie aż tak blisko. Tutaj. Muszę zwolnić z tymi drinami. Bo jak będę w takiej prędkości pić... W ogóle pierwszy drink, którego zrobiłem, był tak mocny, że mi mordę wykręcał. Ja nie lubię mocnych alkoholi. Co najwyżej w formie drinka. Nie jestem prawdziwym Polakiem, nie lubię wódki. Co tu się... Ocet, czemu czyścisz czat? Siemanko. Co ty włączyłeś za tryb powolny? Halo. Coś, coś, coś ty tu... Coś, coś ty tu naklikał, mordo. Eee, czy byłem w ukrytym... Eee, w ukrytym terenie, gdzie, <laughs> gdzie wolność słowa. Eee, można przeklinać, poczekaj, bo ja nie pamiętam, gdzie idę. Ocet też już najebany. Tak, byłem, byłem w tym ukrytym terenie, bo musiałem zgarnąć... E, no, jak one się nazywają? Ponury kamienie. Szóstkę i siódemkę. Halo, ale stream rośnie. No widzisz, tak ma to wygl- wyglądać. Au. Ja zapomniałem o was. Panowie, Nie bierzcie sobie tego do serca, żartowałem. Dobra. No a propos, y, y, co? Assassin z Wikingami na streamie będzie szóstego grudnia, albo tylko na Epiku? A na Steamie, Boże, przyszedłem na streamie. Ja muszę do góry wejść. I'm in the wrong spot. Um, I to muszę zapierdalać tutaj naokoło. Mo- mogę iść tędy, ale czy ja chcę? Czy nie będziesz... To jest na dole. Chyba ja muszę iść tędy. Czekaj, do któregoś z tych kościołów, a nie, to do tego kościoła było od dołu wejście. Ja pierdolę, naprawdę muszę iść. Bo tu się gdzieś tak wchodzi, nie? Eee, Tu jest... Tu, tu nie mam tego... Nie, tu jest, dobra. Pójdziemy stąd. Zapuściłeś się przez te kilka dni? Znaczy, jak się zapu-, co się zapuściłem? A ja Asasyna nie przepadam za Asasynem. Nie jestem fanem, szczerze mówiąc, ani trochę. Nawet skłamałbym, jakbym powiedział, że lubię chociaż trochę. To jest... Assassin to jest taka seria, na którą mam tak wyjebane, że ciężko to do czegoś innego porównać. Może do Call of Duty. Chociaż w Koda akurat ostatnio zacząłem grać, między innymi właśnie z Bulbim. Ale tylko D M Z. Broda ci urosła? Nie, brodę mam taką samą. Ja brody nie zmieniałem od co najmniej pięciu lat. Eh, co najmniej. Wąsa mam na pewno teraz. Ale to ja, jeśli chodzi o wąsa, to mam tak, że przez pół roku mam, przez pół roku nie mam, bo mi się chce, bo mi się nie chce. Nie wiem, od czego to zależy. Za milion punktów możecie mi opierdolić włosy, więc wtedy będę łysy. Dobra, jest kościół. Albo zmienić kolor włosów. Drugi raz w życiu widzisz mnie w siedemset dwadzieścia p, możesz nawet tysiąc osiemdziesiąt p włączyć. Eee, jest zmiana ten. Jest zmiana, jak to się nazywa? Ja tu chciałem być? Ja nie tu chciałem być. Ja chciałem być tu. Tu jestem u... No Jezu. Dobra, jak tu już jestem... Jestem u żółwia, jestem u księdza, u proboszcza papieża. dwa jeden trzy siedem. Ale jak już tu jestem, to możemy zrobić noc, bo tu wyskakuje boss. Ten sam, który był w Caelid. Ale ty jesteś przystojny w tysiąc osiemdziesiąt p? Zawsze jest przystojny, dokładnie. Bulbli ze mną siedzi biurko w biurko, więc wie najlepiej. E, dobra. Pyk. Więcej nasionek nie mam, ale to nie jest ważne. Odpoczynek. Do zmroku. No właśnie, bo wróciłem. Welcome back. E, bo jako, że mam od, od jakiegoś czasu już tego towarzysza, czy jak to się tam nazywa, to ma swoje plusy i minusy. Jeden z plusów jest to, że mam większą, większy priorytet, żeby ludzie sobie mogli zmniejszać jakość streamu, nie? Wiadomo, że nie każdy ma po pierwsze potrzebę oglądać tysiąc osiemdziesiąt, po drugie a, czasem łączę po prostu, nie? Ja mieszkałem przez długie, długie lata <clears throat> na zadupiu, więc wiem, jak to jest mieć chujowy internet. E, więc no, to jest fajne, że mogę teraz tysiąc osiemdziesiąt włączyć w naprawdę wysokim bitrate'cie. Nie mówcie panowi Twitchowi na głos, bo podobno jest maksymalnie sześć tysięcy bitrate'u, a ja dałem osiem i działa.
<laughs> Ale cicho. Pan, pan Twitch nie może wiedzieć, czekaj. Zrobimy teleport w to miejsce. Te bossy się dziwnie pojawiają. One na pewno musi być noc i czasem trzeba się teleportować w to miejsce, czasem coś tam. Jeśli widzę żółwia, a widzę żółwia, to znaczy, że się nie pojawi. Spróbujmy w inne miejsce pójść. Ile osób nowych? No i bardzo dobrze. Cudownie bym powiedział. Widać, jakie są priorytety, priorytety w piątek. Ja na przykład, jeśli chodzi o moje priorytety, od środy nie wyszedłem z domu i nie planuję wyjść z domu do niedzieli. Do, do poniedziałku w sumie. <clears throat> Także teges. No jest żółw. Jest żółw. Ja tego bossa jeszcze nie zabiłem, nie? Od soboty nie wychodziłeś z domu, no to piękne. Ja zazdroszczę. <laughs> Też chciałbym nie wychodzić. W ogóle ostatni mi w poniedziałek. Okej. no, no jest żółw. Halo, pan żółw.
I welcome. I am You know
Może ja z nim muszę pogadać, żeby się boss triggerował?
shattering. It is here by the matter.